Miał być drop. Dawaj. Mocno. No dawaj, dyszkę załóż, dyszkę tu masz. Nie rób popelin. No. Kurwa, puchar czeka, Madryt czeka. A w Madrycie ten, Chica. Czeka. Dawaj, bo stygniesz. Dawaj. Dawaj. O właśnie, to jest to. Nie ma ciężaru, nie ma kurwa mięśni. A te, też jest dobrze docięty, zobacz, nie? Jaką ma kurwa choinkę. Normalnie idealnie wygląda jak, jak choinka.
Mocniej powietrze, Marcin, wypuszczaj.
Dawaj. Marcin, jeszcze pięć. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. A dziki jest to, <laughs> kurwa chuj. Ja pierdolę. No czy je węglowodany, czy nie, to jest wiadomo. Jeszcze go nie widziałem zmęczonego. Brzuch napnij. Ale napnij ten brzuch. Napnij go.
Chodź, porównamy. Chodź, porównamy.
Napnij, napnij. Bo porównać ja mogę coś innego.
Porównamy.